Na skraju mojego świtu przysiadłszy, otwieram z piaskiem snu sypanego muszlę wygrzebaną palcami drobnymi. Błyska na mnie okiem czarnym pełnią kształtu określona zawartość, niespodziewanie znajoma. Obracam w palcach, ku słońcu unoszę, w diadem nad czołem wprawiam i wstaję ostrożnie. Przystrojona w krople rosy, w których słońce kolory tęczy miesza, kroki pierwsze stawiam na trawie zielonej. Ziemia ciepła, bo w słońcu skąpana, suknia z mgły nitkami pajęczymi tkana na wietrze tańczy. A włosy, włosy złotem i srebrem lśnią, bo szczęśliwa jestem.
Perłę z mulistego dna zdarzeń przeszłych dobyłam i w słońce oprawioną nad czołem noszę, by mi drogowskazem była.